Wszystko w porządku.
No
Człowiek z bronią!
To zaznaczaj.
Tylko gdzie to jest? Bo ja nie rozumiem tego kurde tego.
No normalnie, jak sobie nawigację otworzysz, to tam powinieneś mieć na górze.
Gdzie? Dobra, jedziemy! Zaznaczyłem. Jedziemy!
Need backup, shots fired!
61 plus 1, 7, 6, 2, 10, 20. Wow! Kurwa, czemu mnie tam nie ma? Jak sytuacja? Chyba 10-13.
Jeszcze nie wiemy.
To już wypierdzielam to okno. Dołem, dołem, dołem!
Oni na górze są.
Na górze? To wszędzie miga! Co jest? Fura jakaś. Czarny wsów. Dwóch policjantów leży. Podaj się! LSPD! Strzelają! Dostałem! Gonimy ich czy nie?
Z samochodu, nie, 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 swoich zajmujemy się.
Kurn! No i czemu on gasi radiolkę?
Dobra, dobra, dobiję, dobiję.
Halo, szefie! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Co ty mi robisz? Ja jestem przytomny, Ksander.
A, dobra.
Ała.
Gdzie tu boli?
A, dostałem w klatę. Zajmij mi tą kamzę.
Dobra, widzę tutaj postrzał. O, dobra, szefie, tu przytamuję. Tam jeszcze ktoś jest ten. Dobra, przykładam tutaj koszulę, trzyma to pan, jeszcze tam jeden ten. Poszkodowany.
<laughs> Proszę pana.
Gdzie pan dostał? Gdzie pan dostał?
Wybuchło to coś i <laughs> nie dostałem w nic. Co tu się w ogóle stało?
Uratuję pana.
<laughs> Potrzebuję do szpitala, kurwa, bo mam mordę poparzoną.
Dobra, ja tu przykładam, a tu nic nie ma. Nie mogę panu puścić.
Dobra, popatrzyłem cię wstępnie.
Kurwa. Może pan zejść?
Nie umrzesz.
Leży tu pan. Dobra, szefie, duży siniak widzę na klacie.
A co to kurwa były za pojeby? Wezwaliście EMS?
Wezwał szef... Raul, wezwałeś EMS?
Co tu się stało? Ja sobie kawę piłem
Czekaj.
Ła.
i nagle chłopy zaczęły do policji, kurwa,
Raul!
Już EMS.
strzelać.
Dobra, już wzywamy.
Potrzebujemy na molo, mamy 3 osoby postrzelone, jednostki wsparcia.
Oprę tutaj szefa.
Ja nie byłem postrzelony, ja wybuchłem tam, kurwa.
3, oczekujemy.
O.
Powód na częstotliwość PD.
Jedzie.
Przyłóż coś zimnego na lewy policzek, stary.
Zaraz już jest EMS, ja nie mam nic zimnego oprócz serca.
No.
Tutaj, tutaj! Szybko! Szef Montana leży! Szybko!
Montana?
Oni mówili coś o zemście.
Jasne.
Nie.
Tutaj! Szybko!
Jakiej zemście?
Halo, proszę pana, słyszymy się?
I tu mamy kotlecika.
Wcześniej handlujących.
Dobrze, proszę pana, gdzie pan czuje ból?
Czekaj, podniosę cię delikatnie.
Proszę, może pan sobie przyłożyć.
Dostałem kamza.
Radio check.
Trzymaj się.
Klatę mi napierdala, ale jest
Buzię pan sobie dotknie tego.
O, to.
okej.
Jasne.
Przeniosę cię tutaj.
O, od razu zimniej.
Dobra, widzę, tutaj mamy. Ściągnę tutaj panu kamizelkę tak samo od razu, jak i tą koszulę pana.
Poprawny.
Okej.
Jakieś cechy charakterystyczne, szefie, tych cwaniaków?
Jakieś maski klaunów wyglądają.
Ja wiem, jak oni wyglądali, bo ja obok nich stałem i piłem kawę.
Widziałeś ich bez masek wcześniej?
Nie, bez masek ich nie widziałem. Ale tam jest mój samochód, bo ja podjechałem na siłownię i zapytałem, czy mogę sobie obok nich wypić kawę i oni sobie tak stali. Jeden typ miał maskę klauna, drugi miał kominiarkę, a trzeci, nie wiem, też miał jakąś dziwną maskę, jakiegoś zwierzaka.
5-7 do 1. Czy mamy na służbie kogoś wyższego rangą, kto mógłby podjechać na komisariat?
Co ty odpierdalasz?
A ty żyjesz, dobra.
Mamy aktualnie, jest, tylko mamy postrzelone jednostki, oczekujcie.
I patrzę, że podjeżdża policja i mówię, o, coś się dzieje.
Okej.
I chłop w masce klauna wyciąga pistolet i zaczyna napierdalać w samochód.
Tutaj.
No to ja mówię, dobra, to ja uciekam, kurwa. No i...
Dobrze, a jakieś, bo my wszystko wiemy, tylko jakieś cechy charakterystyczne tych bandytów.
No nie, no w maskach wszyscy byli.
No dobra, maski klaunów, tyle wiemy.
Dobra, ja tutaj noszę opatrunek i wydaje mi się, że pan Montana spokojnie może pójść na spokojnie do karetki, myślę, że na szpitalu założy małe i tyle.
Nie, jeden miał tylko maskę klauna. Oni każdy miał inną maskę.
55 status pierwszy.
A w sumie
Chodź, Gregory, pomogę ci.
tutaj nie widzę, że wszystkie zostały zatrzymane na kamzie. Mamy tutaj małego siniaka, to myślę, że to spokojnie już nie będzie trzeba na żadnym szpitalu nic robić.
Dążamy, to umieramy! Panie doktorze, może nam pan pomóc?
Dobra.
On dostał już ostatnie namaszczenie.
Pomóżcie naszym.
Słucham.
Jak coś.
Co się stało?
Potrzebne ratownictwo medyczne.
Słysz?
Postrzał w brzuch, wstępnie opatrzony. Bardzo dużo krwi ten traci.
Oj, oj, oj. Montana się wkurwił.
Dobra, zatamowałeś krwawienie, tak?
Ta, ale i tak ucieka, co nie?
Szkoda, że mnie tu nie było.
O, dzięki medyku.
Dobra, no to jak na razie nie. Okej, oczyszczę ja tutaj.
Tak samo jak na razie łożymy pod prąd, które zatamujemy krwawienie.
Może wrzucę pana do wody, jak pan poparzony.
<laughs> Nie, bo się utopię, kurwa.
Pojebał cię Ksander do słonej wody poparzonego.
Pan jest przytomny?
Do słonej wody
No nie wiem.
Przytomny, przytomny
przecież
A no tak, do słonej.
już przed chwilą.
Dobra.
by mi mordę rozdupcyło, stary.
To wyciągnę nosze, włożymy go i
Dobra.
To będę dmuchał pana.
Ty, dmuchaj, dmuchaj.
okej. Dobra, przekładamy go na nóż.
Ty, muszę ci chyba pastę do zębów pożyczyć, stary.
Nie no, używam Winterfresha.
No to musisz Colgate'a zacząć.
Będę miał ładne zęby?
Mhm.
Dobra.
Nawet będziesz przystojny jak ja. Mówią na mieście, że jestem najprzystojniejszy, ale po tych poparzeniach to może być nieciekawie.
Nie no, słyszał to pan, szefie. Wszyscy dobrze wiemy, kto jest tu najprzystojniejszy.
Dobra. No i powoli przenosimy na noszach do karetki.
A kto?
Wsuwam nosze, zapinam pasy.
Ja.
Niech pan się pokaże z bliska.
Nie no, pan... Dobra, już wiem, czemu te różowe włosy. Panie doktorze,
A panu co się stało?
<laughs>
Oparzony.
on jest poparzony i ciepły zarazem.
Nie, nie, to mój ulubiony kolor. <laughs> Bo wie
<laughs>
Dobrze, proszę pana.
pan co, strzelanina była i ja piłem kawę i mówię uciekam i tam wybuchło przy mnie, to tamto.
Jak to się stało, że szef został postrzelony?
Jasne, i gdzieś pana boli najbardziej?
Nie wiem, ciepło mi w mordę.
Kurwa, ja w ogóle nie jestem na... Nie
Ale
Dobra.
spodziewałem się czegoś takiego.
nie wiem jak to wygląda, bo nie widzę.
Okej.
Szukamy ich, co?
Tutaj widzę, mamy zaczerwienienia na
No pewnie, że tak.
No i dobra.
W tamtym mieście, w którym służyliśmy, no to bym był na to gotowa.
tutaj na traktowaną koszulkę.
To sobie na chillku podjeżdżam pogadać z chłopami, a oni w
Więc pan ją ściągnie już do końca, panu pomogę.
Okej, dobrze.
czwórkę broni, ratatatata.
Tutaj mamy, widzę na rękach
O takowe słowa!
Kurwa. Bez nic w ogóle.
zaczerwienienia.
Ja podjeżdżam, a
Z auta?
To może mi pan zdjąć tą koszulkę?
oni... Nie. Stali, ja podjeżdżam, mówię, dzień dobry, a oni...
Jasne. Jak możesz, panie
O nie, no to dobra, to ja szefa pomszczę.
Tak, już pomogę.
funkcjonariuszu, usiądź z kolegą i zobacz, czy on tam na pewno wszystko jest z nim git.
Nawet dzień dobry nie zdążyłem Aha!
Zakończ i...
No tak.
Co?
I zajebali mi cały sprzęt
A
Dobra, zawieź.
policyjny.
Aha!
z tatuażami mam
A gdzie pan idzie?
<laughs>
Gdzie pan idzie?
dobrze?
Gdzie pan idzie?
Z tatuażami mam dobrze wszystko?
No to chyba była zorganizowana akcja.
Tak, widzę, że pan trochę brzuchem wszystko przyjął. Tutaj mamy drugiego stopnia oparzenia, więc myślę, na
Szef jedzie karetką?
Bo ja tam biegłem sobie i mnie tak
spokojnie weźmiemy pana na szpital, dobrze?
Nieźle.
to buchło i mnie tak
Jedziesz karetką czy nie?
Trzymasz się tam?
rozdupcyło.
Dobra.
Tak. No, możemy jechać radiowozem nawet.
Weźmiemy pana na szpital, dobrze?
Ja
Pan usiądzie,
Dobra.
Dobrze.
ten, usiądę z tyłu.
funkcjonariusza i będziemy jechać.
Chodź, podprowadzisz mój radiowóz.
Dobra.
Okej.
Ja zawiozę szefa.
Szef nie potrzebuje pomocy?
Do środka?
Pojechać?
Jadę na szpital, ale pojadę radiowozem.
A.
Dobra, to zawieź, zawieź. Ja pojadę po tych dwóch kadetów przywiozę. To jedź z szefem.
Dobrze. Dobrze, dobrze. Syr jest syr.
Dobra, ready?
Dzień dobry panu.
To mi ich dwóch było, nie? Gdzie jechać, szefie? Na komendę?
To nie był ten SUV, który przed chwilą tu strzelał?
Na szpitala.
10-3. Na szpital, dobrze. Kurde. A my olaliśmy te zgłoszenie o narkotykach.
To niezłe gagatki. Wie szef, co czuję? Że to byli ci sami, których spotkałem na paleto i szefa wezwałem o pomoc.
Możliwe.
Już jedziemy, już jedziemy. Pomóc szefowi iść tam. Tak myślałem. <laughs> Tak myślałem. Szefie, to ja tu zaparkuję.
No, tylko nie zakluczę. Czekaj, to ja muszę zakluczyć, bo zajebią zaraz.
Dobrze.
Weźmie pana policjant od razu, a pan z oparzeniami chwilę poczeka, dobra?
No, jak zakluczę, to nie wysiądziesz, Ksander. Pierdolę, niech tu stoi.
Jasne, jasne, nie ma problemu.
Brzydka akcja, brzydka. Ja tu specjalnie przyjechałem, bo słyszałem, że szef szefuje, to mówię, trzeba tutaj ochraniać szefa.
Dobrze, Ksander. Co się z głosem, Ksander, stało, że taki jesteś jakiś sewiksowaty?
Po teściu, po teściu i Peter Parker się ze mnie śmiał, że brzmi jak Kinzo Kozato i Tiger jakiś Ortega. To...
Peter Parker? Który to był?
Peter Parker, to ten taki, co wkurwiał nas.
Ten debil, kurwa, mały?
Tak, tak, taki wredny.
Ja pierdolę. Czemu ty z nim rozmawiałeś w ogóle?
Znaczy ja z nim nie rozmawiam, on się ze mnie śmiał zawsze i mnie porywał, bo go, no, zamykałem do ciupy.
Aha.
To zapraszam kadetów z komendy, ten przed komendę, zabiorę was.
I stwierdziłem, że jak sobie teścia zawalę grzdyle, to będę inaczej brzmiał.
Okay.
No, tak to jest, szefie.
10-4.
To ja poczekam tutaj na szefa.
Powoli.
Tak.
A pan jak? Pomóc panu?
Będzie dobrze, poparzony jestem.
Dobra, to chodź! Chodź, chudzino. Cię tu wezmę.
Opatrzysz mnie?
Nie no, położę cię, to zaraz ktoś tu przyjdzie na pewno.
A, okej.
Ale pan gorący.
Ja wiem.
Ksander, jedziemy, chodź.
Dobrze.
Koniec, kurwa, zabawy.
Miłej służby, służyć, chronić.
Tak jest.
Złapcie ich! Złapcie tych kurwa bandytów jebanych!
Niedźwiadka się, kurwa, nie drażni.
Oj tak.
Idę po MK.
A ma pan?
Nie, ale chciałbym mieć.
A ja myślałem, że macie.
<laughs>
Na jakieś...
No mamy, będziemy mieć, spokojnie.
Słyszałem, że ostatnio było jakieś oblężenie komendy, to też tak myślałem, że wie pan.
A.
Że tam szef wyskoczy z jakimś tym.
01 plus 1, 7, 6, Mission.
Witam.
Ale to się pan, bo ja...
Ja jestem tylko kadetem, ale w czymś
Witam!
Witam.
pomóc?
Dzień dobry, my czekamy na wyższego stopniem.
To tam szef poszedł, to zaraz go zawołam. Może, co, chłopaki?
No to niech pan zawoła niezwłocznie.
61 do 01.
Odbiera.
Bo tutaj panowie, którzy oczekują na górze, to są do szefa.
Już podchodzę.
10-4. Szef zaraz podejdzie do panów.
Dobrze, dobrze. Czekamy. A tak się pytam pana, bo to czeka, jak się pan nazywa?
Wziu, wziu.
Wziu.
Andreas, Andreas.
Siema.
Panowie.
Witam, dzień dobry. W
Czołem.
W sprawie jakiej?
sprawie tego. Przyjęcia. Przyszliśmy.
Rodzinowego przyjęcia?
Nie, do pracy.
Jakiego przyjęcia?
A, to było na komendzie, dobra.
No, do policji.
Siema, siema widzowie.
A do policji.
Wzór, wzór.
Dobry.
A to kto to jest?
A tego nie znamy. Przyszedł dopiero.
Wzór, wzór, wzór.
Kto ty?
Kadet 57, John Gonzalez.
Wzór, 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 wzór.
Jezu.
Wzór.
Co ty się kurwa ubrałeś?
Wzór, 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 wzór.
Znalazłem w garderobie. Ser.
To ty z wziu wziu powinieneś służyć.
Wzór, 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 wzór.
Chodźcie panowie ci, którzy są tu zatrudnieni.
Wzór, wzór, wzór.
Dobra panowie, to chodźcie na... ja was przeszkolę.
Wzór, wzór.
A w ZWZ też policjantem jest?
Witam serdecznie, komendant Xander Wayne. To jest nasz agent specjalny w Wziu.
Wzór, wzór.
Pan Gonzales, tak? Jak pan powiedział jeszcze raz?
Tak, tak, tak.
Panie Gonzales, przydzielam pana tutaj do pana Wziu. Tam macie radiowóz, ten kolorowy, zesponsorowany z unijnych pieniędzy tutaj. Wziu, zajmiesz się nim, przeszkolisz go? Dobra, strój już ubrał dobry. Także Wziu. Patrol po mieście, wiadomo, sztywniutko. Strzelają teraz, także będziecie bezpieczni w tych strojach. No. Dobra, oddelegować. Dawaj go Wziu, wyszkól go na najlepszego agenta specjalnego.
Wzór, wzór, wzór.
<laughs> Ma przejebane chłop. Polecieli, kurwa. <laughs> Ej, oni nam radiolkę, kurwa, zapierdolą chyba. Nie, no nie tą radiolkę. Nie no, Wziusiu. Wziusiu, mówiłem o twoim radiowozie, który ci kupiliśmy. Wziu, wziu, proszę wyjść z auta. Wziu, wziu, jedziesz swoim. Jak go dobrze wyszkolisz, dostaniesz swoją. Wziu. Wziu, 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 wziu. Wziu, wziu. Wziu, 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 wziu. Wziu, wziu.
Ja pierdolę.
Kawę, okej.
Witam. Cześć, Ksander.
Na tą z krawatem i bez rondla.
Ksander.
Cześć, Ksander jestem.
A, ty Ksander jesteś, ja myślę, że Ksander.
No cześć.
Ja jestem John, John Dashkam.
John Dashkam?
Mhm.
Ksander... Webcam.
Serio?
Nie, żartowałem.
O ty, aha, bardzo śmieszne, aha.
O, dzień dobry.
Przejął, 76.
Przepraszam.
Słucham pan.
Radiolkę zostawialiśmy.
Pod komendą.
Ja się zgłosić miałem po odbiór jakby odznaki.
Kurwa, zajebali?
To szefa.
A kim pan jest?
Geralt Texas.
Geralt Texas, tak?
That's right, yeah.
Momencik, zaraz podejdę do ciebie, Texas.
Oczywiście, oczywiście.
Kurde, ktoś nam radiolkę zasunął, zakosił.
Kurde, zadupili mi radiolkę, no.
Znowu? Chyba cię ten.
Ja podejrzewam, kto to mógł zrobić, szefie.
Cześć,
Szefie, no.
Wziu próbował ją ukraść i stoi jego auto obok.
Dobra, chodźcie przyjmiemy jeszcze, chodźcie tam przyjmiemy jeszcze tego Geralta i...
Jezu, Texas, Kiedy ja cię ostatnio widziałem?
Dobrze.
Dobra, ja to muchę dzisiaj rzucam z tamy, obiecuję.
Oho.
Jak ona nie potrafi gadać i nie da się z nią porozumieć, to rzucam ją z tamy.
Tym jedziemy?
No jak?
To ja pakuję się do bagażnika.
O, <laughs> ja jadę za wami może.
Nie no, kolarzyłem to...
Ale nie wiem, czy się pan zmieści, panie Daszkam.
Nie ma tutaj bagażnika?
No spokojnie.
Kurczę.
Oho. Na kolanka u szefa? No.
Siadaj, Aleksander.
Czyli szybki awans będzie, wiedziałem.
O, też tak czułem. Ale że pan go tak
5-7 do 1 odbiór. Dostałem informację, że pan Wziu jest policjantem, więc jestem z nim na patrolu w tym momencie.
Co?
10-9?
To jest nieprawda.
I wy macie radiowóz 01.
Ale czemu kłamiesz, jak mówiłem, że nie możecie tej radiolki wziąć?
Wziu powiedział, że możemy.
O.
Wziu tak powiedział. Twoje
No Wziu powiedział, na pewno. Przepraszam, Wziu tak powiedział.
Powiedział, że jest wyższy rangą.
Jak on jedyne co robi, mówi to Wziu.
To tak zrozumiałem.
Szefie!
W szpitalu.
Szefie!
To rozumiesz, co chcesz rozumieć.
Ja powiem szefowi, jak to było, bo widział też szef tego przebierańca na komendzie, nie?
No.
I tam był Wziu. I ja im mówię, że jak chcą na patrol, to niech jadą razem, o tym autem. Tylko że Wziu próbował zajebać radiolkę. I ja mu mówię, nie możesz tej radiolki brać, zostaw ją. No to odjechali tym autem. Ja poszedłem do szefa, a już później radiolki szefa nie było. A teraz ten kadet kłamie. Bo Wziu tylko jedynie co gada Wziu i chce mnie wrobić.
Nie no, nie lubimy się już.
Oj, oj, oj.
Pierwsze pytanie. Imię, nazwisko, ty, jak jesteś funkcjonariuszem, siedzisz na naszym radiu.
Johnny Gonzalez, numer 57.
Johnny Gonzalez, co to jest za strój, kurwa, na służbie? Pytam się, co to jest za strój!
W garderobie był, bałem się o swoje życie po wczorajszym dniu.
Bałeś się o swoje życie. Kto ci dał autoryzację na taki strój?
Nikt nie dał.
Twój stopień.
Czuję, że na długo tu nie zagości.
Kadet.
Kadet, wypierdalasz na komendę szybkim tempem. Jak się nie zobaczy za 2 minuty przebranego w normalny mundur, wylatujesz z tej roboty, biegiem. Idziesz tam na pieszo, kur... Kto kierowcą był tej radiolki? On czy Wziu? Doskonale. Podnieście ręce do góry, plecami do mnie. Plecami do mnie raz!
Asekuruję.
Ale aż tyle, żeby celować do jednego chłopa.
Jest opancerzony.
To niebezpieczne przestępstwo, proszę odejść.
Kurwa, dwie ręce, dwie nogi ma.
Jakiś dowód masz? Dowód masz jakiś? Dokument, cokolwiek?
Howdy. Howdy. A czemu państwo pana Muchę zatrzymują?
Jesteś aresztowany za kradzież radiowozu.
Proszę stąd odejść, jest to miejsce interwencji w tym momencie!
Ale ja nie przeszkadzam państwu w interwencji, więc proszę tak do mnie nie mówić.
Przeszkadza pan, ponieważ stoi tutaj i komentuje, może pan odejść?
Jaki porywacz? Przecież pan Mucha to grzeczny chłopiec.
Dobra, pan
Zapisz mi nazwisko tego obywatela, on chciał dołączyć do policji, a cały czas kręci się za policją i przeszkadza w interwencjach.
Jak przeszkadza?
Zapisz go na czarnej liście.
Kiedy przeszkadzałem? Proszę mi podać wszystkie informacje dotyczące.
Dokumenty poproszę.
Raul, wylegitymuj go i
Wziu, wziu, odwaliłeś manianę.
Interwencji policji.
Było śmiesznie. Było śmiesznie do momentu, kiedy ukradliście radiolkę. No już teraz nie wziu wziu. Przeproś szefa.
Komarze, masz prawo zachować milczenie, wszystko co powiesz może i będzie użyte przeciwko tobie. Masz również prawo do adwokata, jeżeli takowego nie posiadasz, bądź się na takowego nie stać, zostaniesz
Ale biedny.
Masz
<laughs> Patrzcie na to.
Masz również prawo do telefonu. Celi oczywiście.
To że zrobię coś takiego, jak wziął odleci, no to niech odleci, a jak nie odleci, no to
Zrobiłeś już, no i zajebiście.
Dobra, bierzemy śmigłowiec, wbijamy się w powietrze. Jak Wziu sam odleci, to jest wolny, jak nie odleci...
Tak, wyrzucamy go.
To jest udawany. Tak.
Dobrze, dobrze, dobry, bardzo, najlepszy, kurde, jaki pomysł.
O, ale no wy widzicie, Daszka, tutaj widzicie, Daszka, dobry, dobry jest.
Dobry, dobry, kurde, wyrzucimy chłopa z tego! Woo!
Jak to bucha?
W końcu! Szefie, ja go wypchnę z miłą chęcią! Se poleci.
To panie Daszkam, ja z nim siądę na tyle, jak mu kopa zajebie, jak będzie stawiał opór.
To ja zrobię to, co
Jak chcesz dla muchy kopa zajebać, już zabijesz go.
Zrobię to, co powinien prawdziwy Daszka robić.
No.
Będę nagrywał.
No, z takim daszkamem to ciężko by było jeździć.
O, z takim daszkamem to nikt nie powie, że daszkama nie widział.
Pan też drogi chyba, gdzie pan będzie jechał.
Schowaj tego daszkama.
Na pewno?
Ta, niepotrzebne.
Masz się schować, no, schowaj daszkama, czyli do kąta.
No przepraszam, już nie będę. Nie chcę do kąta.
Czekaj, mam cię schować, zaraz ci wezmę.
No nie chowaj mnie, no.
Szefie, rozkaz! Już go chowam!
No nie, no!
Gdzie go schować?
Chowaj go.
Leć.
Okej.
Ja nie rozumiem.
To wziu będzie leciał.
Jak mu mówię, chodź. Wziu, wziu. Ja z tobą na tyle siądę. Jak on się cieszy.
On się cieszy, w końcu po lata.
Chyba.
A to z tego, z Maze Banku czy... Czy skąd będzie leciał?
Skąd?
Z tutaj tego Maze Bank czy...
Nie. Na ocean polecimy.
A, no do ocean. A myślałem, że...
Szefie, ale to szef chce z nim lecieć?
Tak, jak go no przecież to mucha jest.
No to szef go tu postawi, ja go będę trzymał i go
A to... Z tyłu, no.
1 10 76 na
puszczę.
Tak?
GPS samochodu.
Tak, szefie. Tak będzie bezpiecznie.
To połóż go tutaj.
Dobra. Szef siądzie.
Nie. No chuj.
Nie, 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 nie.
Już nie poleci ten śmigłowiec.
Czemu?
Chyba. Dobra, spróbujmy.
Nie, czekaj. O.
Będzie git.
Dobra.
Wziu, wziu, trzymaj się.
Będzie git chyba, no, wsiadajcie.
Dobra. Ja go tutaj przypinam pasem i trzymam go również ręką, siebie również przypinam.
Dobra, lecimy.
01 Eagle Up.
<laughs> No to co, szefie? Bomba na balet? Znaczy bomba na banie? Na plecy raczej.
Bomba na plecy, dawaj.
4 plus 1.
Dobra. 3, 2, 1.
4, 10 96, 10 90.
Pu!
Leci Zuzu. Oj, nie widzę go.
No i on chyba nie lata, szefie.
<laughs> Widzę. Chyba nie lata.
Chyba nie. <laughs> Chyba nie lata, lecimy w dół.
To chyba taka mucha bez skrzydełek, jak za gówniaka.
No niestety.
To chyba była ta nielatająca.
O, a może to była stonoga po prostu.
Nie no.
Może źle rozpoznaliśmy gatunek, to może w ogóle nie była mucha.
No.
Ale mówiła wziu wziu.
Może to jest mucha. No.
Mogliśmy stestować muchozolem, czy padnie, to by wtedy było wiadomo, bo by działał na muchę.
Tylko że wtedy już by i tak nic z tego nie było.
Nie no, fajnie. Pierwszy na sumieniu to kurwa mucha, nie? Zawsze to dobry dzień w pracy.
No nie ma jej.
Nie ma.
Może odleciał.
Na pewno.
Może jednak odleciał, no.
No właśnie.
Zmniejszył pułap i odleciał.
Mucha, mucha, mucha. Halo, halo. Mucha, mucha.
O nie, pływa tu.
No nie, to podrabiana mucha.
Pływa tu, pan.
Gdzie pływa?
Tutaj pod nami.
A jest tam rzeczywiście. Ej, ale on to przeżył?
Tak.
O, ledwo co przeżył, bo się unosi.
To co, wyskoczy po niego?
No tak.
No to skaczę.
No dawaj.
Ho!
Kurde, jaki dzielny.
Proszę się tutaj spokojnie, spokojnie. Już pana zabieram. Znaczy... Proszę się nie szarpać, proszę się nie szarpać, bo ciężko, ciężko. Dobrze, moment, moment, już podpływam. Jeszcze nie mogę, o! Dajcie linę! O! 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 O!
Dawaj, dawaj!
Jestem, dzięki!
No. No to nie, już wiemy, że to nie mucha.